Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest.
Coś niecoś potrafię.
Zapraszam do oglądania. Lata mijają, na naszych oczach zmienia się YouTube, jak i oczywiście cały internet, a wraz z nim góra Olimp jej legend zyskuje coraz to nowych bogów w jej szeregach. Jeszcze niedawno był to srebrny brek Żyrardowa, teraz na tą samą pozycję pracuje Diabeł z Legnicy. Co prawda wielkoludem nie jest, ale coś nie coś potrafi, zdobywając przy tym setki tysięcy fanów, docierając do nich poprzez swój wiralowy występ w sprawie dla reportera oraz poprzez wszelkiego rodzaju przeróbki z nim związane. Oryginalny odcinek z programu Sprawa dla reportera z naszym bohaterem został wyemitowany trzeciego marca tego roku. Z kolei na YouTube pojawił się czwartego marca na kanale Sprawa dla reportera, co walnie przyczyniło się do jego rozprzestrzenienia w internecie. Przy czym warto zaznaczyć, że nie jest to oryginalny kanał programu. Temat tej części programu był niezwykle poważny. Dotyczył morderstwa młodego listonosza z dwa tysiące osiemnastego roku za pomocą noża rzeźnickiego. Sprawca został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia. W związku z tym rodzina skazanego zgłosiła się do programu, bo uważała, że skazany jest niewinny. Sprawie towarzyszyły naprawdę spore emocje, dodatkowo temat zahaczył o temat gwałtu siostry sprawcy. Tak więc w tak poważnej sprawie postanowiono zachować w programie, no nie ma co ukrywać, dość zabawną wypowiedź diabła z Legnicy, co nie ma co ukrywać, na tle tej całej sprawy wygląda dość abstrakcyjnie. Z drugiej strony, jakby nie patrzeć, nie ma w tym nic dziwnego. Najczęściej hity internetu, jak i oczywiście jej legendy, powstawały w najmniej spodziewanych miejscach. Co prawda Diabeł z Legnicy od niedawna jest popularny w internecie, ale w samej Legnicy rozpoznawalny był już wcześniej. W związku z tym mam dla was przygotowanych kilka ciekawych informacji, tak więc kim jest Diabeł z Legnicy? Diabeł w rzeczywistości nazywa się Łukasz, ma trzydzieści siedem lat i w Legnicy jest znany od lat. Wcześniej był tam znany jako Diabeł z McDonalda. Dlaczego? Mieszkańcy Legnicy z pewnością potwierdzą, że diabeł bez wątpienia mógłby być twarzą tamtejszego McDonalda, znajdującego się na ulicy Wrocławskiej. Bardzo często można go tam spotkać, głównie zajmuje się tam zagadywaniem ludzi i od długiego czasu jest to jego główny sposób na zarobek. Jednak warto przy tym dodać, że to nie jest tak, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka niektórym wydawać. Wszystko wskazuje na to, że diabeł nie ma problemu z alkoholem czy innymi substancjami. Jego specyficzne zachowanie jest głównie spowodowane jego chorobą i należy je brać z dystansem, tak jak w przypadku na przykład Dawida Jaspera. Jak można wywnioskować z różnych opinii, jest on już tak charakterystyczny dla tego miejsca, że mało kto go tam nie zna i nie zawsze skupia się na żebraniu. Często zwyczajnie zagaduje i niektórzy z tego powodu sami wspierają go drobnymi. Również pieniądze, które zebrał, nierzadko przeznaczał na cele charytatywne. O tym mogliśmy przeczytać na fanpage'u Spotted Legnica. Również możemy na nim zobaczyć zdjęcie diabła spod słynnego McDonalda już z dwa tysiące czternastego roku. I ten rok można uznać jako oficjalny start diabła w internecie. Również na YouTube najstarszy filmik pochodzi z osiemnastego października dwa tysiące czternastego roku o nazwie Diabeł. Już wtedy pokazywał, że coś nie coś potrafi. Na temat wcześniej wspomnianego imienia diabła oraz wieku mogliśmy się dowiedzieć z kanału KURIER Z HOLLYWOOD. Właściciel kanału posiada z naszym bohaterem wspólnie kilka materiałów i ich stosunki wydają się być dość bliskie. Według niego powodem takiego pseudonimu miało być to, że jest on z wyglądu podobny do diabła. Możliwe też, że szybciej miał pseudonim Cornichon, ale to już by ktoś musiał w komentarzu z Legnicy potwierdzić.
Diabeł również nie ma żadnego problemu ze swoją popularnością, co więcej, nawet ją lubi. Autor również podkreśla, że szanuje go za humor oraz pozytywne nastawienie. Oglądając wywiad z naszym bohaterem, również dostrzegam te cechy.
To masz tych kobiet w swoim życiu kilka.
Od groma.
To dobrze. Dobrze zarabiasz tu na McDonaldzie, masz pieniądze. Ale nigdy ich nie liczysz, prawda? Zawsze mi mówisz, że liczenie pieniędzy przynosi pecha.
Bo to jest prawda.
Nigdy ich nie liczysz.
Bo nie liczę.
Z opublikowanych materiałów możemy wywnioskować, że jego rekord to jedno zwycięstwo i niestety jedna przegrana. Pod McDonaldem bez problemu poradził sobie ze śmietnikiem, jednak nie podołał tamtejszemu kanarowi. Kto wie, może gdyby nie przyprowadził kolegów, werdykt byłby inny. Z ciekawostek jeszcze można wspomnieć, że ma dwóch braci, kibicuje drużynie piłkarskiej Miedź Legnica i nie za bardzo przepada za Legią Warszawa. I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama i grupę na Facebooku, do których link znajdziesz w opisie. Tam najłatwiej się ze mną skontaktować, również jest Discord. Zapraszam również na Instagrama mojego grafika i czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo.